Dobra, Tadeusz, Sznuk, wita, znowu zamykamy drzwi, niech nie wychodzi. Tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Jednej osoby nam brakuje. A tam jest, dobra. Ogień zastawiony, jest git. <laughs> Możemy zaczynać.
Veir, mogę ci ufać?
<laughs> Więc tak, pierwsze pytanie.
<laughs> Boję się. <laughs> Się boję.
Pierwsze pytanie bardzo proste. Okej. Za kim podążał Arthas na Northrend?
Za organizm.
Okej, możesz teraz zadać pytanie konkretnej osobie.
<laughs>
To jest, że nie zadać pytanie, tylko wyznaczyć osobę numer, czekaj, od 4, nie, od 5, 6, 7, 8, 9, no od 6 do 9.
Dobrze. Po imionach będę po prostu. Okej, no to żabeł niech będzie.
Tak.
Niech będzie żabeł.
Okej, Żabeł, dla ciebie proste pytanie.
Wiedzia!
Jak wygląda wzór na pęd fotonu?
E, E, E,
<laughs>
Błąd. Czekaj, muszę to zaznaczyć. Kurwa. Błąd. Poprawna odpowiedź znaczy pęd fotonu jest równy, jak to się nazywa, stałej Plancka przez prędkość światła w próżni.
U, I, E, U, E.
Dobra.
O.
Kolejne pytanie Hatoris komu?
Omega, czyli Ardeus tutaj się nazywa.
O, cholera.
Okej, to tak.
Dobra.
Na czym polega interferencja fal?
<laughs>
Źle.
What the fuck?
<laughs> Dobra, kolejne. Hatoris komu?
No, Veirowi oczywiście, Veirowi.
Normalne pytanie.
Okej, Veirowi. Jakim kolorem jest oznaczany przewód neutralny?
O, to jest łatwe. To jesteś elektrykiem, Veir, dasz radę.
Dobra, bardzo ładnie. Komu teraz zadać pytanie?
To nie fair, on jest elektrykiem i zadaliśmy mu pytanie.
Hatorisowi, okej, Hatoris. Dobra.
O ty kurwa.
To jest za zabicie zabójstwa.
Coś takiego łatwego, okej. Jak narysować połączenie trójkąt gwiazda?
Co?
Co?
<laughs> To moja odpowiedź, moja odpowiedź.
Bardzo dobrze. <laughs> Nie, to... O kurwa.
Ej! Co za śmiech.
<laughs> Epicka walka.
Nie.
<laughs> Wszystkich zabiłem.
Dlaczego?
Za mało HP miałem.
3 osoby zabiłem, fajnie, minus 13 punktów.
To kto był zdrajcą?